Chodziłam, bo to się było święte miejsce, mówili. No. I tam była ta kapliczka i krzyż był, tak jak taka kapliczka stała i stoi do tej pory, tylko że tam odnowiona i ten krzyż to walący już, no ale tam trochę go poprawili. No i tam się ludzie modlili. No taki odpust był, to było zawsze w czwartek. No. No i ta orkiestra grała, wesoło było, a później ta orkiestra jechała na wozie, ale to chyba strażacy wieźli. Tutaj to zabawa już była. Były tam i lody, taka siedziała kobieta na wozie i skrzywała z takiej bańki łyżką te lody. W lodzie trzymała. Koniem przyjechali z Bychawy czy skąd, nie pamiętam, no ale no bo takich tych to nie było jak teraz lodów, nie? No bo to teraz to jest inaczej, Boże, no. Ale to jak po wsi jeździła, ta, a to nie przecież tego, to za jajko, <laughs> to się poszło jajko wzięło, ale nie do złotówkę, to złotówka była wart coś. A teraz to tak. No i później, no to pamiętam tyle, że jak przywozili końmi, przyjeżdżali ludzie, tam stawiali konie, tak nie było zarośnięte, tylko tak mniej tych krzaków było i no teraz to duże te drzewa porosły już, nie coraz to więcej tych zarośnięcia tego jest. Kiedyś to mniej było, no bo to nie wiem to za kogo to powstały te krzaczki. Pewnie dużo wcześniej, jak ja zapamiętam. No i przywozili niby tych ludzi na wozach. Jakieś tam z nogą czy z ręką. No i wkopali jakiś dołek. No i tam wkładali tego człowieka, tam może do połowy nawet to tak tego, no całego nie zakopywali, tylko przecież do połowy tam, czy ręce, czy... No już tak nie tego, tam, ale było takie coś było, no.
No, także krzaczki trwały do wieczora. To zawsze wypadało w czwartek. A my w szkole w Jabłonnie mieliśmy na godzinę 8 i mieliśmy 6 godzin. No jak to nie pójść na krzaczki? Szliśmy do szkoły, a resztę uciekaliśmy z lekcji, żeby przyjść na te krzaczki. Kupić sobie piłeczkę, pierścioneczek, pomodlić się. Także tam w ogóle to ludzie przyjeżdżały cały rok z chorymi ludźmi. Z bardzo daleka.
Że to jest połowa świata, ta połowa, no, że pół świata tu się mieści, że Pan Jezus niby do nieba miał wstępować, ale to taka propaganda musi tam, ja wiem, takie z dawnych ludzi to.
Coś tam, no coś tam może i było tam, ale to mówili, że to jest środek świata.
Krzyż, tak, był. Taki już dziurawy, 4 lipy było. Nasza sąsiadka jak poszła, bo jej gałęzie na pole szły, to poszła ściąć. To zrobiła się taka wichura, że spadła i złamała sobie rękę. No i takie dziury były w tym krzyżu. Tam chyba, nie wiem, ale do tej pory to pewnie są doły. No i to wszystko.
Tam, że to ta stopa była, ale ja to tak nie bardzo pamiętam, że to Pana Jezusa stopa ta miała być. Ale tam później to wszystko gdzieś to...
Cudowne, bo były uzdrowienia. Dlatego się schodzili, przyjeżdżali. Każdy się modlił. Była kapliczka ubrana, brzuski były postawione. No, ale to był dużo, dużo większy plac niż teraz. Teraz to każdy, wiesz, tam podorał, zaorał.
No chodzili się cała Wólka szła, cała z Jabłonny dużo ludzi szło i z Piotrkowa, bo to była tak jak nasza, no między tym Piotrkowem a Jabłonną. No to Wólka, to, taki odcinek to Wólka Jabłońska. Tam jest tutaj od Piotrkowa tam za Cieślakiem chyba, tam nawet do tych Krzyżków, do tych dziadków to jest chyba jeszcze, nie wiem. Chyba nie. Nie wiem jak to tam, ale tam kawałek jest tej Wólki. To właściwie teraz to już Jabłonna jest. No.
A to jeszcze nie było z Piotrkowa ani z tego, z Jabłonny. Z Pychawki przywoziły.
No później to gdzieś to zaginęło. Gdzieś to ludzie już bardzo mało. Później jak już zaczęli odprawiać te majowe te nabożeństwa, nie? Poświęcenie pól. No to zrobili tu przy szosie, jest taki krzyżyk. I tam właśnie się schodzili, Wólka tam się schodziła, to ja tego, bo już tam dalej nie. Ale później już jakoś tak ksiądz któryś tam, tu ludzie do tego dogadali, że tam na tych krzaczkach zrobić mszę tę, poświęcenie pól. No to ksiądz chętnie pojechał. Tam ktoś przyjechał po niego i samochodem go tam podwiózł. No to ludzi już trochę poszło. Ja tu któregoś roku to pojechałam rowerem tam na te krzaczki.
No były te kamienie, były. A, bo tak, że to miał być środek świata. I ten krzyż był, i te 4 lipy, i te kamienie były. Także tam nawet jacyś mądrzy ludzie przyjeżdżali, bo tam robiły dochodzenia odnośnie tych kamieni, wywiady przyprowadzali, no.
No ja wiem.
No tak, no chodzili starsi, chodzili, także no sporo tych ludzi szło. Tam się modlili, śpiewali, różne pieśni takie na Boże, no, takie, no raczej pobożne, takie kościelne, majowe, tam takie pieśni różne śpiewali. Kobiety pod tym krzyżem się modlili. Młodzież to tam chodziła sobie tam po wszędzie po tego, tam, że jak z tych młodych lat, a później to i mówię pan, że zaginęły te krzaczki, bo nie, po prostu zaginęły. No już nikt tam nie szedł tam tego, tam prawdopodobnie było zarośnięte.
Najwięcej tutaj koło figury w górę szły. Każdy miał, wiesz, swoją drogę. Myśmy nie szli, myśmy szli swoją drogą. Tam przez zboże czy coś. Tam była ścieżka deptana, bo dużo ludzi chodziło.
Jak teraz to przecież takie te lipy okropne, nie? Nad tymi przecież takie dwie lipy okropne nad tym krzyżem. No to aż tego. No to porosło przecież to drzewo rośnie. Czy mniej, czy więcej, ale rośnie coś. Chyba że uschnie i się zawali to tam, czy złamie się jakaś burza, czy coś. Ale tak to właśnie szli. No to starsi ludzie, a później młodzież to już zrobiła się taka, wie pan, tak jak teraz, o. No. A kto do kościoła chodzi z tych młodych?
No, dawno, dawno, dawno. Teraz już każdy zapomniał o tych odpustach. Wziąć teraz młodzież, zapytaj się, co to było na krzaczkach. Nie bardzo wiedzą, co to było na krzaczkach. Albo to jeszcze miał być kościół postawiony. No, ale to wszystko się rozeszło.